Zbliża się niedziela, także wyborów w naszej ojczyźnie, która jest też symbolem i paradygmatem tego, że nasze życie składa się z wyborów i sztuki wybierania. I czasami znosimy konsekwencje wyborów złych, a także tego, że nie potrafimy wybierać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór. Dziękuję jeszcze raz Białemu Krukowi za już zaproszenie po raz trzeci do udziału w tak krótkim czasie, w tych pięknych spotkaniach. Najpierw w Krakowie, potem w Lublinie, teraz na Jasnej Górze. Biały Kruk zdobywa Jasną Górę, dzisiaj trzydziestego maja. Jesteśmy tutaj w pewnym kontekście także naszych dziejów, bo jesteśmy w okresie paschalnym, zbliża się zesłanie Ducha Świętego, także zbliża się niedziela, także wyborów w naszej ojczyźnie, która jest też symbolem i paradygmatem tego, że nasze życie składa się z wyborów i sztuki wybierania. I czasami znosimy konsekwencje wyborów złych, a także tego, że nie potrafimy wybierać. Wykład, ten krótki mikrowykład ma być poświęcony zagrożeniom czy niebezpieczeństwom, które, które jakby tlą się czy wychodzą z Kościoła. Wiadomo, że gdy Kościół słabnie, społeczeństwo rozpada się. Szczęśliwe są społeczeństwa, które mają ludzi świętych, które, które mają kościoły mocne, które mają wiarę także zintegrowaną. Dzisiaj możemy powiedzieć, idąc za Wisławą Szymborską, że tyle wiemy o sobie, na ile zostajemy wypróbowani. I mamy nieustannie te próby. Ostatnio to, co mnie bardzo porusza, to są ostatnie próby, przez które przechodzimy. Trzy. Pierwsza próba to była próba związana z, z dniem wspomnienia świętego Jana Pawła drugiego, dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku i tego, co się wydarzyło wówczas na naszych ulicach, poczynając od Warszawy, Krakowa, Katowic, Poznania, aż do najmniejszych miejscowości, mieścinek, to znaczy ogromny bunt, zwany też dla zmylenia strajkiem kobiet, a to był bunt pod szyldem czerwonej błyskawicy. Związany był z tym, że wiele osób, także to, co mnie bardzo poruszało, wiele kobiet, które przychodziły ze swoimi córeczkami, dwunasto-czternastoletnimi, wylegali na ulicę, żeby domagać się prawa do pełnej aborcji, do pełnego zabijania, do, jak to się mówiło, prawa decydowania, dysponowania własnym ciałem, własnym brzuchem. Wtedy dochodziło także do rzeczy, które nas bardzo zaskakiwały, to znaczy tyle bluźnierstw, tyle przejawów profanacji, barbarzyństwa. Nigdy nie zapomnę tej sceny, kiedy w Katowicach katedry, frontonu katedry bronili chłopcy i mężczyźni, którzy byli obrzucani butelkami szklanymi.
Czy da się żyć bez Boga? Wielu próbuje i tonie w chaosie. Ksiądz profesor Robert Skrzypczak w książce Wspaniałość chrześcijaństwa wydanej przez Biały Kruk mówi wprost: żyjemy w cywilizacji hałasu, rozrywki i duchowej pustki. Ale nie musi tak być. To mocna diagnoza kryzysu w świecie i w Kościele, ale też potężna dawka nadziei. Autor przypomina, że chrześcijaństwo ma moc przywrócić sens i odwagę, żebyśmy świeccy i duchowni znów odważnie mówili: tak, tak, nie, nie. Poruszający tekst uzupełnia sto dwadzieścia pięć niezwykłych ilustracji, a to dopiero początek. Druga część tej książki będzie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wspaniałość chrześcijaństwa. Nowość wydawnictwa Biały Kruk. Książka, która przypomina, że to Chrystus zwycięża. Wejdźcie na w w w kropka biały kruk kropka p l, aby książkę kupić z dużym rabatem.
A potem przyszła pandemia także i to była, to była inna próba też, przez którą przechodziliśmy i znosimy dzisiaj też skutki tej próby, też często niezdanych egzaminów. W tej chwili przechodzimy przez kolejną próbę, próbę, która przechodzi przez media, przez politykę. Nawet nie chodzi o sam rezultat wyborów, które dokonujemy, ale sztukę przygotowywania się do tych wyborów czy przeprowadzania. Dlatego też chciałem, jeśli mogę, dwa słowa z serca wydobyte skupić, skoncentrować się na tym, co, je, co stanowi trudność Kościoła i co stanowi trudność naszego społeczeństwa w Polsce. Jest to trudność, którą możemy nazywać, czy wyzwanie, które możemy nazywać zepsuciem. Święty Ignacy Loyola rozróżnia, mówi, jedna rzecz jest pomyłka człowieka, upadek, bo z tego upadku można się podnieść i można wyciągnąć o wiele większe wnioski i myślę, że nie jeden z nas tutaj przeżył swój życiowy zakręt i spotkanie z miłosiernym Bogiem i, i wielki przełom właśnie po jakiejś klęsce, po jakimś upadku. Jedna rzecz jest upadek, druga rzecz jest psucie się, zepsucie. Jeśli chodzi o Kościół, jest tyle narzekania dotyczącego właśnie tego, co się dzieje z Kościołem. Tyle razy i Spotykam medi- w, w mailach czy bezpośrednio na spotkaniach, co się dzieje z Kościołem, co się dzieje, dlaczego milczycie, dlaczego, dlaczego, co się dzieje z naszym Kościołem w Polsce. Można byłoby bardzo wiele przy, przywoływać różnych przyczyn, zapowiedzi. Jesteśmy tutaj na Jasnej Górze. Pozwólcie, że przywołam takie dwa króciutkie epizody związane z Matką Bożą, które mnie bardzo osobiście poruszają. Pierwszy to jest epizod związany ze stolicą Ekwadoru, Quito. Tam były objawienia Matki Bożej czterysta lat temu. I tam Matka Boża przychodziła do pewnej hiszpańskiej misjonarki, Marianny de Jesus Torres, której zostawiła przesłanie, tylko to było przesłanie zaskakujące, mianowicie odnosiło się do tego, co będzie się działo z Kościołem i ze społeczeństwem czterysta lat później. To był tysiąc sześćset dziesiąty rok, a więc odnosiło się do naszych czasów. I wtedy Matka Boża, zanim przekazała Mariannie to, co zamierzała przekazać, to na początku powiedziała coś, co dla mnie też jest, ma ogromne znaczenie. Maria powiedziała: tylko się nie bójcie, bo jestem z wami. To minie. I wtedy Maryja odsłoniła, że świat na początku dwudziestego pierwszego wieku i Kościół będzie przechodził przez próbę potwornego, poważnego zepsucia. I to zepsucie zacznie się od psucia dzieci. I mówiła wtedy, biedne dzieci staną się pierwszą ofiarą przemian w społeczeństwie, zepsucia moralnego. Być może Maryja wtedy czterysta lat temu widziała plagę pedofilii, która przechodzi przez cały świat, przez, nie tylko przez nasz Kościół, ale przez różne obszary i rejony na świecie, do których, w których dochodzi do spotkania dorosłego z dzieckiem. Zostało naruszone, zostało naruszone pewne święte tabu. Być może widziała także, co się będzie działo z dziećmi pod wpływem smartfonów, pod wpływem także uzależnienia od ekranów, tego, co dzisiaj psychologowie nazywają zgnilizną mózgu. Tracimy naszą autonomię, tracimy naszą wolność, także życie i nawiązywanie relacji, stajemy się coraz bardziej uzależnieni od świata cyfrowego. Być może Maria też widziała niebezpieczeństwa i zagrożenia związane także ze sztuczną inteligencją. Bardzo mnie poruszyło to, co papież Leon czternasty powiedział na spotkaniu zaraz po wyborze do kardynałów, tłumacząc się i wyjaśniając, skąd to imię, skąd ten wybór. I on powiedział to ze względu na Leona trzynastego, bo wtedy tamten papież Został wybrany w momencie, kiedy świat przechodził przez potężny przełom, jakim była rewolucja industrialna. I wówczas tamten papież stanął na czele i Kościoła i odczytał, że rolą Kościoła jest pomóc ludziom przejść przez tą rewolucję. Dlatego, że rewolucja, czyli nowe narzędzia produkcji, nowe y, urządzenia, uprzemysłowienie doprowadzało w wielu miejscach do potwornej krzywdy, do niszczenia rodzin, niszczenia ojców w rodzinach, niszczenia relacji, że ludzie, zwłaszcza robotnicy, byli uprzed, uprzedmiotowiani. Dzisiaj, powiedział papież Leon, mamy do czynienia z drugą, nową rewolucją industrialną, elektroniczną, cybernetyczną, związaną ze sztuczną inteligencją. Sztuczna inteligencja jest narzędziem, która może być, jak to Włosi mówią, vantaggio albo svantaggio, czyli może być twoją korzyścią, a może być także twoją klęską. Zależy, w czyje ręce trafi. Dzisiaj sztuczna inteligencja może stać się narzędziem do powiększania, mnożenia kapitału przez wielkich tego świata, bogatych, do zarządzania ludźmi. I dzisiaj znajdujemy się znowu wobec sytuacji, gdzie człowiek jest zagrożony, jego wartość, jego godność, praca. Dlatego Kościół dzisiaj potrzebuje stanąć w roli przewodnika, który pozwoli ludziom przejść przez ten y, trudny moment. Czy będziemy do tego zdolni? Maria w Quito, w Quito powiedziała, mówiąc o tym wielkim zagrożeniu, mówiła także o zniszczeniu rodzin, o zniszczeniu sakramentu małżeństwa. Mówiła o niszczeniu programowym sakramentu spowiedzi. Dzisiaj te propozycje, które padają i, i usiłują być przeprowadzane przez nawet parlament, proponujące zakaz spowiedzi dla dzieci do osiemnastego roku życia, wydają się czymś, wydają się kolektywnym wariactwem. Maria też mówiła o tym, że będą niszczeni kapłani i mówiła, że wielki problem, wielkie wyzwanie będzie polegało na tym, że ci, którzy powinni mówić i którzy powinni zajmować stanowisko, będą milczeć. Można byłoby też przywołać wiele innych faktów, przykładów. No, można byłoby przywołać przede wszystkim tutaj, w tym miejscu, to, co się stało sto siedem lat temu, to znaczy najpoważniejsze, najmocniejsze w treści, w przesłaniu. Objawienie, interwencja Matki Bożej w Fatimie. Tych sześć spotkań z małymi dziećmi, które papież Benedykt szesnasty porównał do interwencji Maryi w nasze dzieje, w dzieje świata i dzieje Kościoła, próba podjęta przez Maryję, żeby uratować Kościół i świat przed zepsuciem.
Tak jak niegdyś Bóg podjął taką próbę, żeby uratować ludzi żyjących w Sodomie i Gomorze. Żeby ich uratować, szukał przynajmniej dziesięciu sprawiedliwych. O tym mówił papież Benedykt, kiedy jechał w dwa tysiące dziesiątym roku na spotkanie z Matką Bożą w Fatimie na pokładzie samolotu. My wiemy, że Fatima jest przesłaniem Matki Bożej najbardziej kontrowersyjnym, dlatego że jest największym paradoksem. Jest, nie ma w tym przesłaniu nic jasnego, nic oczywistego. Pozostają nam cały czas tajemnice, sekrety. Wiemy też z, z dziejów, z historii, że po ustaniu objawień Matki Bożej w Fatimie, gdzie Maryja między innymi odsłoniła przed dziećmi piekło, gdzie powiedziała, że wielu ludzi idzie na całkowite, na całkowite potępienie. Dlatego prosiła, żeby podejmować ofiary, pokutę, modlitwę różańcową, oddać świat jej niepokalanemu sercu, Rosję, bo inaczej też wyleje się zło na cały świat. Maryja, która posłużyła się także ogromnym cudem astralnym przed siedemdziesięcioma tysiącami ludzi w ostatni dzień objawień, trzynastego października, doprowadziła do, porusz- do wielkiego spektaklu na niebie, słońca, które, które zaczęło krążyć. My wiemy, że po śmierci Hiacynty i Franciszka została trzecia dziewczynka, świadek tamtych objawień, siostra Łucja, która potem, gdy stała się karmelitanką w Coimbra, w klasztorze kontemplacyjnym, dowiadujemy się, że dalej odbierała objawienia Matki Bożej. Do tego stopnia, że kiedy siostra Łucja zmarła w lutym dwa tysiące piątego roku, niedługo potem odszedł od nas Jan Paweł drugi, to szybko zapieczętowano pokój, cele siostry Łucji, dlatego że tam było bardzo dużo materiałów i był także dziennik prowadzony przez siostrę Łucję. Siostra Łucja zresztą potem na prośbę Matki Bożej spisywała treści tych objawień. To, co nas najbardziej elektryzuje do dzisiaj, to są tak zwane tajemnice fatimskie, które siostra Łucja spisała w czasie drugiej wojny światowej w czterdziestym pierwszym roku i potem w styczniu czterdziestego czwartego roku i oddała to wszystko arcybiskupowi patriarsze Lizbony, a patriarcha przesłał do Ojca Świętego. Tak zwana trzecia tajemnica fatimska miała być sekretem przekazanym w ręce Ojca Świętego, który miał się z nią zaznajomić i powiadomić Kościół.
My wiemy, że kiedy dotarła ta trzecia tajemnica fatimska w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, to wtedy papież Pius dwunasty był już za bardzo chory, za bardzo słaby, już z tego nie skorzystał. Natomiast Jan dwudziesty trzeci po wyborze otworzył kopertę i kazał na niej napisać: nie wyrażam opinii. Mówiąc, odnosząc się do zawartości tej koperty, że może być nadprzyrodzona, a może wcale nie być nadprzyrodzona, prawdopodobnie tak był poruszony jej treścią. Miałem okazję spotkać się osobiście z sekretarzem osobistym papieża Jana dwudziestego trzeciego, Lorisem Capovillą, który został potem kardynałem. Kiedy ja go spotkałem, miał dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Był w, w, żyjący w ciele bardzo kruchym, bardzo sędziwym, ale umysł i pamięć, przepraszam za kolokwializm, jak żyleta. Opowiadał tak wiele pięknych rzeczy. Od Lorisa Capovilli dowie-, dowiedzieliśmy się, dowiadujemy się, że prawdopodobnie trzecia tajemnica fatimska istniała, była zalakowana w dwóch kopertach. Przyznał się do tego pod wpływem tego, co się stało w dwutysięcznym roku, kiedy papież Jan Paweł drugi poprosił, żeby ujawnić, że już jest jakby najwyższa pora, żeby ujawnić treść trzeciej tajemnicy fatimskiej i dowiedzieliśmy się trzynastego maja o tym, że ta tajemnica będzie dotyczyła potwornego zniszczenia Kościoła, potwornego prześladowania. Postać człowieka w białej sutannie, czyli prawdopodobnie Ojca Świętego, który jest zmuszony przechodzić między trupami swoich kapłanów, dociera do pewnego wzgórza, gdzie zostaje uśmiercony strzałami żołnierzy. Wydawało się, że wszystko jest jasne, wszystko jest oczywiste. Odniesienie do zamachu na życie Ojca Świętego, a mimo to pozostał niedosyt, pozostał niepokój. Zresztą kiedy, kiedy kardynał Bertone, zaproszony do włoskiej telewizji, przyniósł kopertę, która miała zawierać trzecią tajemnicę fatimską, dziennikarze zauważyli, znając opowieść Lorisa Capovilli i tym, i to, że Jan dwudziesty trzeci kazał napisać, pozostawić na niej napis nie wyrażam opinii, wszystkich poruszyło, że kardynał Bertone przyniósł tę kopertę, otworzył, a na niej nie było żadnego napisu.
Okazało się, że papież Paweł szósty, jego następca, dwukrotnie odwiedzał kongregację Doktryny Wiary, żeby zapoznać się z tajemnicą fatimską. Prawdopodobnie chodzi o tajemnicę, która spoczywa w dwóch kopertach. Dodatkowo jeszcze papież Benedykt szesnasty, kiedy jechał do Lizbony, przepraszam, do Fatimy w dwa tysiące dziesiątym roku, powiedział coś takiego. Byłoby naiwnością twierdzić, że wszystko zostało już wyjaśnione z tego, co Maryja zamierzała nam przekazać w Fatimie. Byłoby bardzo dużo do opowiadania, nie ma czasu na ten temat. Możemy tylko powiedzieć, że dziennikarze amerykańscy, taka Maike Hickson między innymi dowiedziała się od przyjaciela Józefa Ratzingera, profesora Dullingera, który jej się przyznał, że od samego ówczesnego kardynała Ratzingera dowiedział się, że istnieją jeszcze dwadzieścia cztery wiersze nigdy nieopublikowanej części tajemnicy fatimskiej. Co może zawie- co mogą zawierać? Najprawdopodobniej zawierają to, do czego Maryja, Matka Boża, nieustannie powraca. Do groźby niebezpieczeństwa zepsucia. Że być może to zepsucie dotyczy psucia modlitwy, psucia liturgii, od, od oddalania się naszego od pierwszego, najważniejszego przykazania, od prymatu Boga, psucia teologii, psucia naszych obyczajów, naszych relacji, ale przede wszystkim od z tajemnicy zepsutego serca. Mówię to i tym, tym chciałbym jakby, w tym chciałbym ulokować konkluzję tego, co pragnę, chcę powiedzieć, że my dzisiaj jesteśmy wobec, stoimy wobec potężnego wyzwania. To wyzwanie nazywa się wolność. A wolność zawsze idzie w parze z pierwszym przykazaniem. Będziesz kochał Boga. Arcybiskup Fulton Sheen, słynny kaznodzieja amerykański. Ciekawe, że papież Leon czternasty został wybrany w dniu urodzin arcybiskupa Fultona Sheena, wielkiego proroka naszych czasów. Fulton Sheen, mówiąc kiedyś o Polsce, powiedział, że Polska przypomina Jezusa umieszczonego między dwoma łotrami. Że z jednej i z drugiej strony jesteśmy nieustannie atakowani i musimy spotykać się nieustannie z wyrazami wrogości i agresji. Z jednej strony komuniści, z drugiej strony naziści, z jednej strony Rosja, z drugiej strony Niemcy. Mówił expressis verbis arcybiskup Fulton Sheen. Dlaczego? Dlatego, że zawsze mierziła i zawsze Męczyła i zawsze denerwowała w Polakach właśnie ta zdolność do utrzymywania razem szacunku i pierwszeństwa przeznaczonego dla Boga i umiłowania do wolności. Dzisiaj zaczynamy się coraz bardziej w tym gubić. Dzisiaj coraz częściej nam się wydaje, że wolność to apoteoza własnego ja. Jakbyśmy dzisiaj chcieli na nowo czytać Księgę Objawienia, tylko w inny sposób. W Księdze Objawienia, w Księdze, w, w, w Ewangelii Świętego Jana jest napisane, na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Słowo było Bogiem. Dzisiaj tak jakbyśmy chcieli się wzajemnie przekonywać, że na początku było ja i ja było dobre. I zaczynamy, jesteśmy w ogromnym niebezpieczeństwie, że nie tylko w Europie, ale także w Polsce. Zaczynamy, a być może już łopata jest wbita. Zaczęliśmy budować cywilizację kolektywnych, zbiorowych, przenikających się egoizmów, gdzie Bóg zostaje wzięty w nawias i dlatego też wolność zostaje zakwestionowana, to znaczy zostaje zakłamana. Dzisiaj wydaje się, że wolność to jest ignorowanie społeczeństwa, państwa i Kościoła przez jednostkę, albo odwrotnie, że wolność polega na tym, że państwo albo, albo inna kolektywna zbiorowość może ignorować pojedynczego człowieka, lekceważyć go. Brakuje nam nieustannie tego, co nam mówił święty Jan Paweł drugi, poznacie prawdę, a prawda was uczyni wolnymi. Że my potrzebujemy nieustannie, nieustannie jednego, żeby się nie poddać sile korupcji, duchowej korupcji, duchowego gnicia, zgnilizny, psucia się. Potrzebujemy nieustannie uczyć się patrzeć na krzyż, głosić krzyż, przepowiadać Chrystusa ukrzyżowanego, bo to jest wolność w wymiarze krzyża. To nie jest wolność, która koncentruje się na swoich stanach emocjonalnych, która nieustannie zamartwia się, co będzie ze mną i jak ja będę traktowany. To jest wolność, którą pokazał nam Chrystus, która pokazuje, że jest możliwe z własnego życia uczynić bezinteresowny dar dla drugiego człowieka, że można wyjść poza własne ego i kochać. Właśnie takiej wolności nas uczył Jan Paweł drugi, kardynał Stefan Wyszyński, ksiądz Popiełuszko. To nam dało na nasze pokolenie chwilę świeżego powiewu, powiewu Ewangelii, powiewu wolności. My dzisiaj, stojąc wobec kolejnych wyborów, Nie tylko tego w niedzielę pojutrze, ale także innych, które nas jeszcze czekają. Potrzebujemy mieć oczy mocno utkwione w tym wizerunku, żeby, jak to mówi Benedykt szesnasty, jednym spojrzeniem umieć rozwiązywać swoje własne sprawy, sprawy naszej ojczyzny, która jest potężnym, wielkim dobrem, sprawy naszej wiary i także przyszłości wiary w następnych pokoleniach i, i także tym jednym spojrzeniem patrzeć na Jezusa Chrystusa. Kiedyś Jan Paweł drugi przyznał się, że kiedy szesnastego października, w dniu wyboru, a potem także inauguracji swojego pontyfikatu, podniósł swój krzyż, ten charakterystyczny krzyż, i powiedział: nie lękajcie się. Przyznał, nie zdawałem sobie wtedy sprawy, jaką to będzie miało siłę, jak, jak, jaki to będzie potężny ogień podłożony pod system bezbożny, komunistyczny, całego zagubienia ludzi. Jak bardzo ten ogień przemienił świat, wtargnąwszy także w serce człowieka, żeby go uwolnić od samolubstwa, od egoizmu, od, od przemocy, od agresji. Dzisiaj potrzebujemy tego samego. Zakończę jeszcze jednym moim spostrzeżeniem. Nie wiem, czy Państwo widzieliście. Kiedy papież Leon czternasty inaugurował swój pontyfikat, to były urodziny Jana Pawła drugiego, osiemnastego maja. Pamiętacie Państwo, co miał w dłoni? Krzyż Jana Pawła drugiego. A co miał na grzbiecie? Ornat Jana Pawła drugiego. I co powiedział? Nie lękajcie się. Dziękuję bardzo.
Czy da się żyć bez Boga? Wielu próbuje i tonie w chaosie. Ksiądz profesor Robert Skrzypczak w książce Wspaniałość chrześcijaństwa wydanej przez Biały Kruk mówi wprost: żyjemy w cywilizacji hałasu, rozrywki i duchowej pustki. Ale nie musi tak być. To mocna diagnoza kryzysu w świecie i w Kościele, ale też potężna dawka nadziei. Autor przypomina, że chrześcijaństwo ma moc przywrócić sens i odwagę, żebyśmy świeccy i duchowni znów odważnie mówili: tak, tak, nie, nie. Poruszający tekst uzupełnia sto dwadzieścia pięć niezwykłych ilustracji, a to dopiero początek. Druga część tej książki będzie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wspaniałość chrześcijaństwa. Nowość wydawnictwa Biały Kruk. Książka, która przypomina, że to Chrystus zwycięża. Wejdźcie na w w w kropka biały kruk kropka p l, aby książkę kupić z dużym rabatem.